Panie trenerze, jak trener ocenia dzisiejsze spotkanie?
Bardzo nerwowe, <laughs> szczególnie dla mnie. No długo, długo nie mogliśmy złapać rytmu. Za dużo akcji przegrywaliśmy 1 na 1. Proste, niepotrzebne faule, wręcz bym powiem głupie faule, które dawały cały czas zespołowi z Gniezna możliwość bycia bardzo blisko nas. I trochę mało cierpliwości w ataku, ale to mamy problem od samego początku. To jest młody zespół, który bardzo szybko chce pewne rzeczy zrobić, brakuje tutaj chłodnej głowy i nad tym cały czas pracujemy.
Trzy mecze, bilans 2-1. Chyba trener jest zadowolony z tego.
Zadowolony bym był, gdyby było 3-0. <laughs> Nie, żartuję. No, staramy się, nowy zespół oparty na młodych zawodnikach, przynajmniej połowa z nich, jak nie więcej, pierwszy raz występuje w roli seniora. No także musimy się uzbroić w cierpliwość. Ja się muszę uzbroić w cierpliwość. Czasami chciałbym pewne rzeczy przyspieszyć, ale tego się nie da. Przed nami długi, mam nadzieję, sezon i mam nadzieję, że z każdym tygodniem, z każdym miesiącem będzie coraz lepiej.
Ta cierpliwość była też potrzebna przy budowaniu tego zespołu?
Zdecydowanie tak, ponieważ na początku te nasze treningi wyglądały tak, że byliśmy troszeczkę zdziesiątkowani, zawodnicy powoli dołączali, ja musiałem poznać tych zawodników, musiałem przydzielić im inne role. W momencie, kiedy pojawiali się kolejni, te role się troszeczkę zmieniały, więc cały czas ten zespół jest jakby, można powiedzieć, w takiej budowie czy przebudowie. No ale tak jak mówię, no to jest nowy twór, nowy zespół i uczymy się troszeczkę koszykówki na tym poziomie.
Treningi jak wyglądają? Gdzie się spotykacie? Ile razy w tygodniu?
Pierwszy okres, ze względu na to, że trapez jeszcze nie był dostępny, trenowaliśmy w Rydzynie. Teraz już trenujemy 3 razy w tygodniu na hali w trapezie. Myślę, że dosyć mocno trenujemy. Natomiast teraz w ostatnich 2 tygodniach gdzieś mocno też się skupiliśmy na aspekcie taktyki, na aspekcie spokoju i szukania przewag w ataku. Nie do końca jeszcze to zrealizowaliśmy w tym meczu, chociaż już w drugiej połowie były takie przebłyski, co daje nadzieję, że w kolejnych meczach będzie jeszcze lepiej.
Wspomniał pan, że młodzież, że dominującą tutaj grupą jest młodzież, ale udało się też sprowadzić Filipa Teisnera. Jak doszło do tego transferu?
<laughs> No nie ukrywam, że od sierpnia wykonałem sporo telefonów do różnych zawodników, szukałem jakiegoś wzmocnienia, ponieważ jestem zdania i myślę, że tutaj władze klubu podobnie myślą jak ja, że młody zespół potrzebuje jakichś mentorów, starszych zawodników. Brakowało też nam centymetrów, więc skoncentrowaliśmy się głównie na zawodnikach wysokich. Filip akurat nie miał klubu, szukał przez jakiś czas klubu gdzieś tam w wyższej lidze, natomiast udało się go przekonać, z czego bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wszyscy na tym skorzystamy, również on. No i tylko się cieszyć.
Cieszyć się można również z tego, że publiczność dopisała dzisiaj.
Tak, bardzo, bardzo.
Nie spodziewałem się, że aż tyle będzie kibiców. No, przypominają się stare dobre czasy trapezu, a jest to poziom tylko trzeciej ligi, natomiast bardzo fajnie myślę, że tym chłopakom takie wsparcie jest potrzebne. Oni może na początek ich to jeszcze troszeczkę stresuje, nie są przyzwyczajeni do gry przed taką publicznością, natomiast myślę, że się przyzwyczają i powiedziałem mi to w szatni przed meczem, że właśnie po to tak naprawdę się uprawia sport, żeby później w weekend jako artysta wyjść na scenę i pokazać to, co się wypracowało przez ostatnie kilka tygodni.
Czyli teraz zabiera pan swoją grupę artystyczną do Nowego Tomyśla, a później wracamy do trapezu na mecz z Rawiczem.
Dokładnie tak, taki jest nasz terminarz, także mamy tydzień, żeby się przygotować na mecz wyjazdowy, później znowu mecz tutaj i mam nadzieję i gorąco zachęcam, żeby w kolejnym meczu w Trapezie też było tyle samo kibiców, a może i więcej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.